Co by tu powiedzieć? Czekaj, niech ta baba odejdzie. Dzień dobry. Dzisiaj taki trochę filmik wyjaśniający, dlaczego mój serwer Discord zniknął. Nie będzie w nim żadnego montażu, tylko po prostu będzie on nieśmiesznie krótki, mam nadzieję, bo chociaż lubię się kurwa rozgadywać do 10 minut. No ale tak, no. Dam parę wyjaśnień, dlaczego mój serwer Discord zniknął po prostu, tak z dnia na dzień. A to dosłownie było, kurwa, nie pamiętam, ale pisałem posta na karcie społeczności, że niestety mój serwer Discord wywalił się z rowerka, bo ponieważ były najazdy na moją osobę, wypominanie mi dram sprzed 5 lat oraz no dręczenie i nękanie nie tylko mnie, ale również administratorów, moderatorów i ogólnie... Kurwa. Sklej tą mordę. Tak. Sorry, że kurwa muszę tak przerywać, ale no nie chce mi się tego w ogóle wszystkiego montować, a poza tym ja nie mam czasu. Ja tu muszę po jedną sprawę bardzo ważną iść. Chociaż w nocy. Tak, pozdrawiam, co ja dostałem opierdol od jakiejś randomowej osoby. Ty, kitu, kitu. Nie wpierdalaj się pod samochód, ale dobra, bo się rozgaduję, kurwa, chcę, żeby ten film trwał nieco krócej, a nie kurwa 10 minut pierdolenia. Więc tak. Mój serwer Discord zniknął. W skrócie, wchodzenie kurwa przez innych członków na mój serwer. Potem zaczyna się nękanie i tak dalej, wypominanie dram sprzed 5 lat. Cóż no. I to spowodowało to, że musiałem usunąć ten serwer, bo już po prostu nie mogłem, no po prostu nie mogłem kurwa patrzeć. Co prawda mogłem banować osoby, ale zaraz przychodziły kolejne. Więc jakby niestety no decyzja usunięcia serwera była nieunikniona. Za to w ogóle przepraszam swoją społeczność, ale Cóż no, w ramach rekompensaty, mimo że ja kiedyś obiecywałem, żeby nie tworzyć już serwera już i tak dalej, bo chyba mamy już dość, to chociaż dla garstki tych stworzę serwer Discord, żeby mogli po prostu sobie pisać i w ogóle na inne tematy w ogóle mówić. No bo po prostu żal mi tego, co się wydarzyło i żal mi tego wszystkiego porzucać, nie? Ale jak to się mawiało, Feniks wstał z popiołu. Tak samo jak Warszawa wstała z popiołów, ale nie wchodźmy w tematy historyczne, tylko po prostu cóż, no. Dobrze, więc dałem parę wyjaśnień, dlaczego mój serwer Discord po prostu zniknął. Teraz będziecie mieli trochę wglądu na sytuację, że no niezbyt przyjemnie się patrzyło na to, że serwer po prostu zniknął, bo ponieważ jakieś pizdy, kurwa, postanowiły sobie wejść na serwer i zacząć jeszcze ubliżać. No kurwa, to jest chujowe, to było chujowe. No dobra, nie będę się już rozgadywał. Mam nadzieję, że ten. Cóż no. Dobra, po prostu kurwa do zobaczenia w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że nie za pół roku i kurwa jakiś cep stanął, kurwa, i chyba będę miał pierdol zaraz.